Dzień dobry, ja nazywam się Kapitan Dynamit. Dotarła do mnie bardzo niepokojąca wiadomość. Aż 40% z was po miesiącu traci motywację. To jakiś żart? Jak można tracić motywację? Bawcie się tym! Idę napierdalać! Ty potrzebujesz jej, żeby tu przyjść? Ja potrzebuję, żeby stąd wyjść!
Czego się tutaj nie toleruje? Kurestwa się nie toleruje tutaj. Bo kurwa zawsze kurwą będzie.
Kurestwa, no.
Rozumiesz, kurwa?
Nie chce mi się.
Co?
Chyba nie wytrzymam w postanowieniu.
Co? Ty?
Żartuję!
Lecimy doping, ostatnia próba. 260 kg.
Sport to fun, każdy może trenować, nie tylko kurwa ten, co ma. Sport nie jest zarezerwowany tylko dla osób, które prezentują wysoki poziom sportowy. Masz 35 lat i chcesz zacząć grać na gitarze, kurwa, jedziesz. Nawet z rodzina, osoba z rodziny może być taką kurwą, bo cię blokuje, nie? Od 10 lat ty chcesz coś zrobić? Nie, ty nie możesz być artystą, synu, kurwa, musisz być prawnikiem. No to to jest kurestwo.